Witam Was, kochani, serdecznie w dziewiątym odcinku Fit Formy. Tak jak Wam obiecałem, że raz w tygodniu będę Wam zdawał relację, no jak mi idzie, e, a że zauważyłem z Waszej strony całkiem spore zainteresowanie, także korzystając z chwili po pracy, że zajęcia mam dopiero na godzinę dziewiętnastą, już tutaj pędzę z y, najświeższymi informacjami. Niestety y, nie wziąłem dzisiaj mikrofonu, więc dźwięk może być troszeczkę słaby, może być słychać jakieś tam odgłosy kosiarek czy innych zwierzątek, ale e, nie będziemy się tutaj z tym zbytnio przejmować. Moi drodzy, e, tak jak pewnie pamiętacie, w poprzednim odcinku obiecałem Wam raz w tygodniu zdawać relacje z tego, jak idzie moje odchudzanko, jak idzie przygotowanie do wakacji. E, Zostało mi jeszcze równe dziewięć tygodni i cztery dni, także e, no, potencjał jest całkiem spory. Zaczynałem z wagi sto jedenaście przecinek osiem kilograma. No to jest masakra, jest to dużo, jest to stanowczo za dużo, ale dzisiaj poranna waga wskazała sto dziewięć przecinek osiem, także równiusieńkie dwa kilogramy udało się zbić. Ale to nie jest najlepszy wynik, jaki udało się w tym tygodniu osiągnąć, ponieważ jakieś trzy dni temu, czyli to był poniedziałek, czyli to albo poniedziałkowy, albo wtorkowy poranny pomiar, pokazał jeszcze mniej, pokazywał sto dziewięć przecinek sześć kilograma. Ale wiadomo, woda to, to, to nie jest, że podjadałem, czy że się skusiłem na coś, o czym zaraz. Po prostu wiadomo, że jak się ćwiczy, to ta woda też inaczej w tym organizmie, że tak powiem, się kumuluje i, i to inaczej troszeczkę funkcjonuje. Zatem zacznijmy od, że tak powiem, mojego samopoczucia. Powiem Wam tak, dwa i pół tysiąca kalorii w moim przypadku, gdzie mój B M R, czyli ten podstawowa przemiana materii, wynosi trzy i pół tysiąca kalorii, nawet trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt dokładnie, no powiedzmy w zaokrągleniu jakimś tam, no to jest na dzień dobry tysiąc kalorii, tysiąc kilokalorii, będąc tutaj już dokładnym, na minusie, więc nie będę ukrywał, że no chodzę głodny, chodzę troszeczkę, że tak powiem, na takim lekkim niedosycie, no ale takie są uroki redukcji, że musimy spożywać wie-, spożywać mniej niż potrzebujemy, więc nie ma bata, nie ma opcji. No, liczyłem się z tym, że jednak ten głodek gdzieś tam delikatny będzie, ale nie jest on na tyle duży, żeby jakiś tutaj mi dyskomfort sprawiał, czy jakieś większe problemy.
Także idzie, e, w zupe-, spokojnie sobie z tym, e, jestem w stanie, e, poradzić. E, powiem Wam szczerze, że nie skusiłem się na nic, nic a nic nie, nie, że tak powiem, nie podjadałem, nie skubnąłem, więc tutaj, e, ten tydzień, e, w takiej nomenklaturze kolorów mógłbym spokojnie zaliczyć do tak zwanych tygodni zielonych, czyli wszystko było ok. Nawet weekend, gdzie, e, no jak wiecie, e, no na weekend nie biorę cateringu, udało się, e, bardzo fajnie i zdrowo, że tak powiem, e, przejechać. E, Ugotowałem, usmażyłem właściwie sobie bardzo dobrą, e, wołowinkę z takim sosem kurkowym, także tam sobie też te kalorie wyliczyłem i no właśnie ten poniedziałkowy pomiar, e, wskazywał najmniej, co znaczy, że ten weekend był, e, no dobry po prostu. Starałem się trzymać michę, jak to się mówi, inaczej, nie starałem się mi-, trzymać michę, tylko trzymałem mi-, michę również przez, e, weekend i dało to właśnie takie fajne efekty, gdzie, e, no, że tak powiem, minimalnie było minus dwa przecinek dwa kilogramy, ale że nie chcę tutaj oszukiwać, wybierać jakichś tam, e, pomiarów, minus dwa kilogramy równe udało się, e, zaliczyć. E, tak jak mówiłem, ten głód tak, tak bardzo nie doskwiera, natomiast jeżeli chodzi o jakość jedzenia, muszę Wam przyznać się, że jest naprawdę przepysznie. E, jedzonko od brokuła jest dla mnie rewelacyjne. E, objętościowo również te posiłki są na tyle fajne, że mm, spokojnie mi to wystarcza. E, na szczęście nie ma, przynajmniej bardzo rzadko się zdarza, że któryś posiłek jest zamieniony jakimś koktajlem. Nie zdarzyło mi się jeszcze jakieś takie malutkie ciastko, gdzie kalorycznie by się zgadzało, ale objętościowo byłoby masakrycznie, więc naprawdę, y, z ręką na serduszku powiem Wam, że jestem mega zadowolony i, y, na pewno tego brokuła będę, y, kontynuował do, co najmniej do wakacji, a tak jak już wcześniej mówiłem, prawdopodobnie również, y, do końca roku, żeby tą redukcję, y, zakończyć na takiej wadze, na jakiej bym chciał. Oczywiście mam świadomość, że, y, te dwa kilogramy to nie będzie, e, nie będzie w każdym tygodniu, e, na minusie, ponieważ, e, no wiadomo, że i-, im będę mniej ważył, tym, e, moja podstawowa przemiana materii również będzie się zmniejszała i ostatecznie, e, podejrzewam, że jeżeli te dziesięć kilogramów zrzucę, no to już z tych trzy czterysta gdzieś tam na trzysta, e, pewnie spadnie, więc ta redukcja też będzie wolniejsza, ale, e, spokojnie jest, jest dobrze. Jeżeli chodzi o treningi, no to tak jak już mówiłem, każdy trening to jest między tam trzysta do pięciuset kilokalorii, w zależności czy to są na przykład rowery, stepy, czy jakieś zajęcia typu trening obwodowy, gdzie wiadomo, że dużo mniej ćwiczę, a więcej chodzę, poprawiam, pokazuję, więc to spalanie jest, e, troszeczkę mniejsze. Niemniej jednak właśnie, no, skoro zrzuciłem dwa kilogramy w ten tydzień, no to musiałem być na deficycie, na deficycie około piętnastu tysięcy kalorii, czyli troszeczkę ponad dwa ty-, dwa tysiące kilokalorii dziennie. W związku z tym, e, wynika, że no, moje takie spalanie, e, średniostatystyczne dzienne wynosi co najmniej, e, te cztery tysiące pięćset, cztery tysiące sześćset kilokalorii, więc spoko, jest z czego ścinać, e, bezpiecznie tą redukcję mogę, e, przeprowadzić. No dobrze, kochani, e, cóż więcej mogę Wam powiedzieć? No, ja jestem zadowolony, samopoczucie jest, e, bardzo dobre. Bałem się właśnie, że, em, przez taki deficyt będę gdzieś tam, e, troszeczkę, że tak powiem, e, właśnie to, to, to samopoczucie, ta energia będzie obniżona, a wręcz przeciwnie, jest naprawdę wspaniale. No, pewnie jest to też spowodowane tym, że, e, makroskładniki się zgadzają, mikroskładniki się zgadzają, jem więcej warzyw, e, te posiłki są bardziej regularne, ponieważ przeważnie śniadanie zjadam jako pierwszy posiłek w pracy koło ósmej. Drugi posiłek staram się zjadać koło, e, godziny dziesiątej, ponieważ tam właśnie te pierwsze dwa posiłki są, e, takie trochę mniej kaloryczne. Trzeci posiłek jest przeważnie duży, sześćset pięćdziesiąt siedemset kalorii, więc zjadam go około godziny czternastej i te dwa ostatnie posiłki różnie. Jak zdążę, to czwarty posiłek zjadam koło szesnastej trzydzieści i piąty właśnie tam po zajęciach o dwudziestej pierwszej. Jak jest dzień, gdzie mam więcej zajęć, jadę od razu po pracy, no to dwa posiłki zjadam, e, dopiero tam gdzieś na koniec dnia, koło godziny dwudziestej i dwudziestej drugiej. Także jest dobrze i jestem w stanie sobie to fajnie, że tak powiem, e, zbilansować. O, słoneczko troszeczkę zaszło, więc i mogę bardziej oczy otworzyć, więc tak to wygląda. Więc jeżeli wszystko dobrze pójdzie, jeżeli wszystko dobrze się ułoży, no to na mój wyjazd, y, pod koniec sierpnia, no uda się uzyskać te dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć kilogramów, czego bym sobie życzył, żeby właśnie już ta forma była, no może nie jeszcze rewelacyjna, ale już będzie na pewno dużo, dużo, dużo lepiej, dużo, że tak powiem, wygodniej, e, wcisnąć się w kąpielóweczki i wskoczyć do, e, cieplutkiej wody, także E, także tak to wygląda. Dobrze, moi drodzy, to byłoby tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mm, cóż więcej bym mógł Wam powiedzieć? Życzcie mi powodzenia, ja wiem, że ja sobie dam radę, także, e, jeżeli Wam się podobało, jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, sugestie, zostawcie tutaj komentarz, dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, żeby nakarmić algorytmy YouTube'a i żeby podbudować mnie, dodać mi sił, chociaż, e, ja wiem, że sobie dam radę. I tym oto pozytywnym akcentem kończymy dziewiąty odcinek Fit Formy. Ja się z Wami żegnam i Wam życzę również mega fajnych, wspaniałych wyników i rezultatów na wakacje. Trzymajcie się, pa pa!